Witam Cię na moim profilu Grafika dla laika. Ten profil, jak sama nazwa wskazuje, uczy osoby, które z grafiką się, grafiką się nie zajmują, uczy ich projektowania. Bazujemy tutaj na Canvie i pokazuję, jak wykorzystywać to narzędzie do tego, żeby tworzyć ciekawe projekty graficzne. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Instapuzzlach. Jest to taki format, który myślę, że przysparza wiele problemów. Myślę też, że nie wszyscy wiedzą, czym tak naprawdę te Instapuzzle są i po co je stosować, jak je stosować. Więc na te wszystkie pytania chciałabym dać Wam dzisiaj odpowiedź i dać Wam konkretne narzędzia, konkretne yy, zasady, którymi się kierować, żeby właśnie takie Instapuzzle przygotować. Oczywiście pracujemy w Canvie, możesz pracować w Canvie w wersji podstawowej, możesz pracować w Canvie w wersji Pro. Tutaj jedna i druga opcja jak najbardziej yy, się przyda. To tyle, myślę, co powinnam Ci powiedzieć na wstępie. Nie przedłużam, tylko zapraszam Cię już na tutorial.
Tak jak powiedziałam na wstępie, będziemy dzisiaj projektować puzzle. Puzzle jest to taki format Instagrama, który e, kilka elementów tworzą po prostu tutaj jedną całość. Może pokażę Ci to na przykładzie. Ja tutaj mam jakieś swoje, swoje szablony e, i tutaj w tym to, jest, to są właśnie puzzle. Mamy tutaj jeden duży prostokąt i tutaj poszczególne elementy gdzieś się ze sobą łączą. Tak jak widzisz, każdy tutaj post, który jest oddzielony tą fioletową linią, to jest właśnie pojedynczy post. I nam chodzi o to, żeby te pojedyncze posty, potem jak będziemy je publikować, w jakiś sposób się ze sobą łączyły. I teraz jak to zrobić? Nie ma takiego formatu tutaj w Canvie, nie możemy go tutaj nigdzie znaleźć, więc musimy go stworzyć samodzielnie. Robimy to w ten sposób, że zaczynamy od przycisku Utwórz projekt. Następnie będziemy tworzyć, tak jak tutaj widzieliście, projekt, który ma trzy posty po szerokości i siedem postów po długości. Oczywiście tutaj tą długość możecie sobie dowolnie wybrać. Szerokość musi być trzy, dlatego że Instagram wyświetla nam trzy posty tutaj w rzędzie. Natomiast to, jak długi będzie ten wasz, ten wasz szablon, to już zależy tylko od Was, więc może być również, nie wiem, trzy na trzy i, i tyle. Ja tutaj mam siedem, więc w rozmiarze niestandardowym tutaj mam szerokość, która ma wymiary trzy razy tysiąc osiemdziesiąt, dlatego że jeden post ma szerokość tysiąc osiemdziesiąt pikseli.
Natomiast ta wartość to jest właśnie tysiąc osiemdziesiąt razy siedem, bo chcę mieć tutaj siedem, siedem postów po długości. Zostawiamy tutaj piksele i otwieramy nowy projekt. Ten projekt mi się tutaj otworzył i teraz to, co musimy zrobić, bo jak widzicie, to jest duży prostokąt i tutaj ciężko byłoby coś zaprojektować, to musimy go podzielić na, na pojedyncze posty. Robimy to w ten sposób, że dodajemy tutaj linie pomocnicze. Możemy je ściągnąć tutaj z góry i z boku, albo prawym przyciskiem myszy dodajemy pionową bądź poziomą linię. I teraz cała zabawa polega na tym, że niestety te linie trzeba ręcznie poukładać właśnie co tysiąc osiemdziesiąt. Tak jakby tutaj, tutaj trzeba sobie przesuwać, tak żeby idealnie trafić na to tysiąc osiemdziesiąt. Nie jest to prosta zabawa niestety, bo nie można tego ręcznie nigdzie wpisać. Ja tutaj nie chciałabym teraz tracić na to czasu. Będziemy już pracować na tym, na tym szablonie, który mam tutaj stworzony, bo tutaj wszystko ładnie jest podzielone. I teraz widzimy oczywiście te linie, one nie będą widoczne na, na naszym, w naszym projekcie. Tak więc jakby tutaj to są tylko, tak jak powiedziałam, linie pomocnicze. Jeśli problemem tych linii jest taki, że niestety one mogą się nam przesuwać przez przypadek, jak będziemy jakieś elementy tutaj sobie rozmieszczać, więc jeśli chcecie, możecie tutaj z zakładki elementy wybrać sobie właśnie linię i w tym miejscu, gdzie macie te linie pomocnicze, umieścić te, te linie normalne, one będą widoczne na projekcie, więc jak już skończycie projektować, to po prostu sobie je usuniecie i tyle. Ok, ja, ja bazuję jednak na tych pomocniczych. Od czego zaczynamy? Zaczynamy tutaj projektowanie tych naszych postów od dołu, dlatego że będziemy też od dołu je właśnie publikować. Pierwszy post, który chcecie opublikować, musi znajdować się w tym miejscu. Następnie ten i ten. I jedziemy w ten sposób, że zaczynamy od prawej strony i właśnie w ten sposób publikujemy, że ten pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i tak dalej, i tak dalej. I to jest chyba jedna z największych trudności przy puzzlach, dlatego że nawet jak, jak je projektujemy, to często osoby zaczynają od tej części, tak? Jakby tutaj od, od lewej strony, bo tak może też na logikę by, by to wyglądało. I potem gdzieś ten ich obraz, te puzzle się nie układają tak, jak powinny. Jeszcze jednym błędem, o którym chciałabym Wam powiedzieć, to jest to, że projektując puzzle nie skupiamy się na efekcie takim pośrednim, tak? Chodzi mi tutaj o to, że tutaj w tym miejscu mogłabym dodać jakieś zdjęcie butów na przykład i Sprzedaję buty, chciałabym, żeby, żeby jest jakaś nowa kolekcja i chciałabym, żeby właśnie zapowiadać tą kolekcję. Jeszcze może ten pomysł jakoś by przeszedł, ale teraz jesteś odbiorcą i zobacz, najpierw musisz opublikować ten pierwszy post, czyli tutaj ten, ten pierwszy kwadracik i on nie mówi nic, zupełnie nic, więc jest totalnie nieatrakcyjny z punktu widzenia odbiorcy, więc projektując trzeba się zastanowić nad tym, żeby poszczególne, żeby całość wyglądała ok, ale też poszczególne posty były czytelne i były jasne. Dlatego ja tutaj polecam robić te puzzle, żeby te poszczególne posty łączyły się takimi elementami dekoracyjnymi. Tak jak tutaj u mnie e, widzisz na, na łączeniach mamy jakieś takie różne elementy dekoracyjne i one właśnie dają nam ten efekt połączenia. Natomiast każdy poszczególny tutaj post jest odrębną całością, tak? Jakby mogę go publikować samodzielnie i tutaj nic się nie będzie gryzło, nic się nie ucina. Więc dokładnie w ten sposób musimy pracować. I teraz tak, przybliżamy sobie, żeby nam było wygodniej i, projekt, i projektujemy tutaj pierwszy post. Projektujemy dokładnie tak jak pozostałe posty. Jedyną rzecz, którą tutaj właśnie ten efekt puzli osiągamy, to tak jak mówiłam, są te elementy łączące i tutaj możemy sobie cokolwiek dać, cokolwiek pasuje do naszej identyfikacji, do naszego stylu. Gdzieś się zbliżają walentynki, więc ja tutaj, żeby Wam tylko pokazać, o co chodzi, po umieszczam kilka elementów. I teraz umieszczam je właśnie w ten sposób, żeby, żeby były na łączeniach tych linii, tak? I jakby tutaj o to nam chodzi, żeby tą płynność właśnie uzyskać, to te elementy muszą gdzieś, gdzieś tutaj na poszczególnych liniach się znajdować. Pozostałe części, tak jak mówiłam, projektujecie dokładnie tak jak pojedynczy post. Nie będę teraz projektować już tutaj całości. Chciałabym, żebyśmy przeszli teraz do cięcia tego materiału, bo to też jest coś, co sprawia duży problem. Ale zanim potniemy, to oczywiście pobieramy projekt, udostępnij, pobierz, zostawiamy format, wybieramy stronę, którą chcemy pobrać. Ja może pobiorę już taką stronę, która gdzieś jest u mnie wypełniona, żebyś mogła zobaczyć ten efekt, więc może wybiorę sobie, wybiorę sobie stronę siódmą, pobieram ją i zaraz przechodzimy do cięcia naszych puzli.
Jesteśmy teraz w narzędziu, które nazywa się Pin Tools i tutaj właśnie będziemy sobie ciąć nasze puzzle. Startujemy z tego miejsca, wybierz plik. W tym miejscu ładujemy nasz szablon, który pobraliśmy z Canvy. Następnie przechodzimy do opcji cięcia, wybieramy opcję ostatnią, bo chcemy, żeby urządzenie pocięło nam tutaj i w pionie, i w poziomie. Następnie idziemy na, yy, idziemy tutaj kolumnowo, jak ma w tą stronę nam pociąć, e, pociąć tutaj ten nasz szablon. I tutaj więc wpisujemy sobie siódemeczkę. A teraz ile mamy rzęd postów tutaj w rzędzie? Mamy trzy, więc ustawiamy sobie tutaj trzy bloki. Następnie przechodzimy do wyboru formatu. Ja tutaj chcę, żeby to było P N G i następnie naciskam split i mi się to wszystko pocięło. Mam informację, że mam dwadzieścia jeden elementów, o to mi chodziło. I teraz mogę pobrać wszystkie naraz w, zip, w zipie, albo mogę sobie tutaj pojedynczo pobierać, jeśli na przykład mamy nasze puzzle niegotowe, mamy tylko ten pierwszy rząd, to pobieram sobie właśnie tutaj, tutaj i tutaj. I teraz, tak jak wspominałam, zaczynamy publikację od tego, tego tutaj, tej grafiki, tego postu i idziemy w tą stronę. Tak, zaczynamy od trójeczki i idziemy w dół. Potem tutaj trójeczka i w dół. I dzięki temu ten, te nasze puzzle będą dobrze na naszym profilu wyglądały. Tylko tak jak mówiłam, musimy pamiętać o tym, żeby zwrócić uwagę na to, żeby te puzzle wyglądały dobrze, jak, jakby opublikujemy już całość, ale też poszczególne posty samodzielnie dobrze wyglądały. To tyle na dziś. Do zobaczenia za tydzień.
Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału wiesz już, czym są Instapuzzle, potrafisz stworzyć własne puzzle. Ba, może już nawet masz projekt i pomysł na te swoje, y, swoje puzzle. Będę ogromnie wdzięczna, jeśli dasz mi znać w komentarzu, czy ten materiał Ci się podobał. Y, jeśli oznaczysz mnie na swoim Instagramie, jeśli, jak wykorzystasz ten tutorial i stworzysz swój pierwszy materiał. Czekam na Twoje opinie, czekam na Twoje pytania. I, i co? I mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmiku, który już za tydzień. Do zobaczenia.